Ender zatriumfuje w trzysta sześćdziesiątym trzecim odcinku serialu Zakazany owoc. Przebiegła brunetka w końcu dopnie swego i z pomocą Dogana zostanie dyrektorką w firmie. Noworoczna impreza to świetna okazja, aby powierzyć Ender nową funkcję. Zobaczcie, co zaplanuje dla niej ojciec Kumru. Zakazany owoc. Ender nową dyrektorką koncernu. Ender, w tej roli Şevval Sam, od lat marzyła, aby przejąć władzę w firmie, a posada dyrektorki spędzała jej sen z powiek. Wkrótce ziści się jej pragnienie. Dogan zorganizuje w firmie noworoczne spotkanie. W pewnym momencie zaprosi na scenę Ender i ogłosi, że to właśnie ona została nowym dyrektorem wykonawczym holdingu. Dobry wieczór wszystkim. Jestem bardzo szczęśliwa i podekscytowana, że wchodzę w nowym rok z nowym stanowiskiem. Chcę obiecać, że zrobię wszystko, aby nasza firma rozkwitała i odnosiła kolejne sukcesy, powie Ender. To jeszcze nie wszystko. Podczas noworocznej imprezy Dogan zaaprobuje małżeństwo Kumru z Omerem. Jeśli będzie mi dane, w nowym roku zorganizujemy wesele mojej ukochanej córki i Omera, powie, a Kagatej wytrzeszczy na niego oczy. Co będzie dalej? Zakazany owoc trzysta sześćdziesiąt trzy. Przeczytaj streszczenie odcinka. Podczas noworocznej imprezy w firmie Dogan ogłasza, że Ender została dyrektorką. Do Yildiz dociera informacja, że Kagatej i Faiza mają razem syna. Dogan nie ma nic przeciwko temu, by Kumru poślubiła Omera. Faiza na polecenie Kagateja ma odejść z firmy. Dogan i Kumru poznają rodzinę Omera. Kiedy oglądać trzysta sześćdziesiąty trzeci odcinek serialu Zakazany owoc? Emisja trzysta sześćdziesiątego trzeciego odcinka tureckiego serialu Zakazany owoc we wtorek, dwunastego grudnia, o godz. siedemnasta piętnaście. Przypominamy, że serial można też oglądać w serwisie V O D T V P.